Dzień dobry moi drodzy, witajcie cieplutko z szklanką tutaj już po kawce i zapraszam dzisiaj Was na odcinek Clean with Me, czyli posprzątajmy razem. Mała przerwa w sprzątaniu, muszę jechać odebrać paczkę. Zobaczcie, jak się żółto zrobiło w tym lesie. A niedługo będzie pomarańczowo. Tutaj w aparacie tak tego nie widać, ale myślę, że fajnie tak teraz przyjść i zrobić zdjęcie w tych żółtych zdję- zdję- w tych żółtych liściach. I no naprawdę chyba się przejdę na spacer jutro z Nikolą, bo jest bardzo ładnie. Tak żółto. Dobrze, zasuwam, bo muszę odebrać dzisiaj paczkę.
Witajcie kochani, tak teraz wiecie, face to face, jak widzicie, jestem bez makijażu, skończyłam sprzątanie, jestem teraz w łazience, bo w pokoju oglądają jakieś filmy, w, w kuchni gra radio, więc podłoga też schnie, więc tam już nie chciałam wchodzić, jestem tutaj, pada deszcz, powiem wam, wywiesiłam pranie, ale rozpadało się, musiałam się też przebrać. I co, powiem Wam, że ten zapach w łazience jest bardzo intensywny, naprawdę, to jest jakaś lawenda. Ale bardzo pachnie, taka lawenda jakby z miętą. Zobaczymy, jak długo będzie się utrzymywał. Ja tu przychodzę na chwilę dosłownie, żeby się pożegnać i zabieram się za montowanie. Będzie na pewno dużo tego, bo dużo jest klatek. Mam nadzieję, że zmotywowałam Was i posprzątacie. Zechcecie posprzątać. Na Wasze życzenie jest ten filmik Cleaning with Me, bo przecież chcieliście, więc pierwszy odhaczony z listy z Insta, co napisaliście, jakie chcecie filmy, o jakiej tematyce. I skoro jestem już przy łazience, to od razu wyrzucę to cudeńko, czyli tutaj mam serum z Sorai, które miało w sobie takie drobinki troszeczkę rozświetlające i to jest taki, to było takie serum wygładzające, serum różane, woda różana, ekstrakt z róży stulistnej. Bardzo szybko się wchłaniał, ale no niestety nie czułam na twarzy takiego nawilżenia. Także pięknie pachnie, no ale czy powrócę tego, nie wiem, więc to ląduje już do kosza. I tu mam jeszcze coś wygrzebanego, zobaczcie, nawet widać tu takie rysy, o tu widać, czyli wszystko wydłubane, wygrzebane. Podkład Eveline Wonder Match, bardzo fajny, o kolorku ja miałam czterdzieści Sand, który moim zdaniem idealnie pasował. Krycie można było sobie budować, fajne na co dzień, jeśli chcieliśmy bardziej mieć yy, mocniejsze krycie, coś z ostrością jest, może coś po prostu w aparacie, to wystarczyło nałożyć dwie warstwy. Fajne, no ale jak widzicie, już nic nie ma, wszystko wydłubane, wygrzebane, także leci to do kosza, więc skoro już jestem w łazience, to, to się, tego się pozbędę. Czy coś jeszcze zużyłam w ostatnim czasie? Yy, nie, zużywam to serum z witaminą C Avène od Avonu. Dużo oglądałam, słyszałam, niektórzy mówią, że on na bazie alkoholu się nie nadaje, ale są też y, dermatolodzy, którzy twierdzą, że właśnie alkohol pomaga w wchłonięciu się witaminy C, y, a najlepiej go też rozgrzać w dłoniach, żeby wtedy pozbyć się y, tego zapachu, troszeczkę pozbyć się tego y, alkoholu w środku. No i w sumie serum jak nakładamy, to tak samo rozsmarujemy w dłonie i wklepujemy. Także no, zostało mi trochę, dokończę, ale myślę, że więcej nie kupię. Co ja tutaj coś jeszcze mam? Nie, nic takiego nie mam.
To leci do kosza, a nie, jeszcze jest coś tutaj. Jeszcze jest jeden korektor, taki korektor z Lovely, ale macham ręką, ale wiecie co, ciężki aparat jest. Teraz mi tu też tak mignie, jakby mi, by mnie rozłączyło, także żegnam się z Wami teraz, bo tutaj na czerwono mi świeci, czy jego jeszcze troszeczkę jest, nie taki w pędzelku wykręcany, wykręcany, ale też tu już jest pusto. Ja go kupiłam ze względu, ze względu na pędzelek i tutaj sobie tak, wiecie co, czyściłam przy brwiach, ale też już jest pusty, także ląduje też do kosza, żeby już nie gromadzić. A co tutaj mi... Aha, od tego zafarbowało mi przy pralce, od tej, tego zapachu. To już jest też puste, w takim razie trzy, bo mam tutaj jeszcze jeden, ale czy on jeszcze jest, też to z Lovely, ale kiedyś kupowałam to często, ale teraz stwierdzam, że jednak jeszcze troszeczkę jest, że no jednak wolę inne, lepsze. No za niską cenę w sumie można go kupić. Krycie bardzo średnie, jeśli chodzi o powierzchnię pod oczami. Fajnie się tutaj właśnie sprawdza do czyszczenia. I jeszcze już mam końcóweczkę z Bourjois Healthy Mix, o ten. Więc taka sprzątający odcinek trochę kosmetyczny, końcówka kosmetyczna. Ten taki malutki, ja mam o numerku pięćdziesiąt jeden Light. Fajny, ale też już jest końcówka. I zastanawiam się, jak tam się do środka <laughs> dogrzebać, bo tego nie mogę wyjąć, tego, tej, tej, tej części. A tam jeszcze troszeczkę jest, więc jeszcze popracuję nad nim. Mam taką szpatułkę, kiedyś kupiłam sobie na AliExpress, właśnie do wydobywania resztek kosmetyków, ale nie wiem, gdzie ją mam. Hmm. No właśnie, no dobra, muszę porządek zrobić z tymi kosmetykami, ale to, to byłby długi odcinek. Ym, I musiałabym mieć dużo spokoju, żeby to nagrać, także pozbywam się tego, zawsze coś mniej, bo to stoi. Zużywam też podkłady, a najbardziej lubię, jak są zużyte do zera. No oczywiście szklanych się nie da przeciąć, te takie podkłady yy, można przeciąć i one są ok. W sumie i można wszystko wydobyć. W sumie jeśli chodzi o ten B B, nie, to jest Bioorganic yy, C C krem, też jest fajny. Ostatnio go używałam, taki leciutki. Aczkolwiek ten C C z Bourjois natomiast, no on to przynajmniej ma krycie, bo ten od Eveline, no on to jest po prostu krem taki C C, troszeczkę, może troszeczkę, ale bardzo w niewielkim stopniu kryje, natomiast ten z Bourjois, no to jego używałam jako podkład i jest bardzo fajny. Także, no wejdziesz tu? Także tak. Więc kochani, ja się z Wami żegnam. Dajcie znać, czy jak tam wyszło, czy podobało Wam się ten odcinek, taki motywacja taka do sprzątania. Na pewno to nie ostatni przed świętami, jeszcze będzie dużo, dużo, yy, znaczy dużo, no nie, no jeszcze jeden taki nagram jednak.
Także żegnam się z Wami, to ląduje do kosza i co? Do zobaczenia. Teraz chyba już się umaluję następnym razem. I powiem Wam tak na szybko, że ostatnio oglądałam, jakoś wyskoczyło mi stare filmy i ja patrzę w tych starych filmach, jaka ja byłam wymalowana, jakie ja miałam cienie. A teraz pytanie do Was na koniec, jeśli ktoś tutaj dotrwał, chcecie coś takiego, że będę komentować swoje filmy? Swój film stary? Hm? Chcecie? Już do tego dorosłam, więc jestem w stanie skrytykować samo siebie sprzed tych iluś tam filmów. Jeśli tak, to mm, wyślijcie mi nazwę, który film chcielibyście, żebym skomentowała. Właśnie, to będzie coś innego. Jestem ciekawa. No i ciekawe, no to było dużo odcinków temu. I no, ja wiadomo, i każdy się zmienia i co innego lubi, także to byłoby ciekawe i śmieszne. Czekam na Was. Do zobaczenia. Pa, pa!